Siema, cześć i dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku The Binding of Isaac. Dzisiaj zaczynam sobie challenge numer 42, gorący ziemniak. Gorący ziemniak. Co jest, kurwa? To jest Tainted Forgotten. Aha, ja w taki <laughs> sposób mam to robić? O kurwa, dobra. Będzie zabawnie. Będzie kurwa zabawnie. A ja pierdolę. Kurwa, te pajączki! Dobra, nie, już mi się kurwa podoba, naprawdę. Możesz stać w miejscu? Dobra, przynajmniej mogę nim rzucić jeszcze. W sensie mogę zadać mu damage, kiedy on... O właśnie. Mogę go zabić rzucając jeszcze. No kurwa! Ale będzie świetna zabawa, nie? Uuu! Czy to mi coś robi w ogóle? A, no zajebiście, mordo. Dobra, przynajmniej są free. Free. Curse roomy. Ale będzie kurwa... Dobra. Długo. Naprawdę. Tainted Forgotten. Ta co? Ja pierdolę. Czy ja mam nim rzucać cały czas? W Tainted Forgotten też się nim rzucę cały czas. Dobra, let's go pod Angel Roomy. O! Poggers. Nice. Wiecie co, bierzemy to. Albatros Box. Lecimy. Okej. Dobra, lecimy. Bosik. Ej, ale przynajmniej dużo bije. Ja to nie mam zabić szatana, tak? Dobra. Jest git.
Jest git. Pierwszy poziom za mną. Za nami. Powiem wam, że jestem kurwa zmęczony dzisiaj, nie? <laughs> Zwłaszcza po wczorajszym kurwa piciu. Tak mi dzisiaj kurwa ścięło, że kurwa zasnąć nie mogłem, słuchajcie. Dobra. To wygląda jak secret room u góry. O właśnie. Tutaj może być jeszcze super secret room. O, dokładnie tak. O, strike. Dobra, nic kurwa z tego nie dostałem. No trudno. No kurwa! Przestań za mną chodzić. Ja pierdolę. No kurwa. Jeszcze kurwa pajączek, nie? Kurwa! Nie, no prawdę no. Weź zgin. Quality? Nie, dzięki. Magic skin. Nie! Kurwa. Naprawdę. Nie no, nie chcę tego Magic Skina, naprawdę. No kurwa, nie chcę, czaisz tego? Czaisz to? No, dobra. <laughs> No nie. Nie chciałem tego, wiesz? Two of Spades. Spoko. Dobra, let's go. Jak się bawić, to się bawić. Dobra. Nic nie muszę mordo robić. No prawie. Kurwa. Dobra. Aaaa! Elo. Soul Hercik! Git good, o kurwa. Piwo. Dobra. Kurwa, ja przecież... Dobra, idę. Idziemy dalej, z bombą kurwa na plecach. Kurwa, ale będzie dramat, nie? No, zajebiście. Najlepszy pokój kurwa życia.
Kurwa, zanim ja cokolwiek zrobię w tym pokoju właśnie. Dobra, let's go one more. Berkano. Ale dalej idziemy pod Angel Roomy. Dalej idziemy pod Angel Roomy. Pod Angel Roomy. No daję na nie dół! Strzałką! Ejwas. Serio? <clears throat> Ejwas, Ejwas.
A was.
Nie tutaj! Health down, ekstra.
Health down 1 makes you larger.
Health down dwa razy! Amnezja. Zajebiste kurwa piguły, pozdrawiam. Już mi się nie chce, nie? Już mi się nie chce grać tym. Magician? Magician? The Devil. No po co mi The Devil tutaj? Jak ja nawet nie strzelam. To nawet nie jest strzelanie. O kurwa, last jeszcze ta.
The magician.
Let's go Magician. Dobra. Speed. Spoko. Infested? Wow, to nie był health down. Wow, to nie był health down. Zajebiście. Kurwa, ale go rzuciłem. Hopla. Ej, i to... Ej, to zajebiście będzie działać. Ej, to będzie zajebiście działać, kurwa, z rzutem. Przecież. Ja pierdolę. Ej, to jest zajebiste przecież! To jest jeden z lepszych itemków na Forgottena. Chyba. Pa, rzucam chłopa i chłop ginie. Rzucam chłopa i chłop... O, nie trafiam. Kurwa. Ukryte OP. Jit. <laughs> Dobra. To. No wziąłbym to. Dobra, nie ryzykuję. A. Dobra, mamy prezencik.
The Infinity? Czemu ty... O właśnie. Czemu ty tańczysz? Can be made to act as an dice. On tak. Zajebiście. D6 dostaliśmy. <laughs> Zajebiście. O! I Lucky Foot jeszcze, kurwa. Ej, ekstra. <clears throat> Ekstra. Od razu lepiej. I jeszcze piątak, świetnie. Tutaj może być Secret Room, o właśnie. Ja pierdolę, to tak ja zapominam, że to tak działa. Ja zapominam, że to tak działa. Łap. Elo. Damage range up. Wolałbym coś na HP, szczerze mówiąc. Wolałbym coś na HP, mordo. Marbles. Może być. Dobra, idziemy. Czy ja mam tylko niebieskie serca? Tak, tylko niebieskie serca. Dobra. Wbijaj do środka. Dobra. Zajebiocha. A weź jeszcze to otwórz. O nie. O, jeszcze Crowded Space tutaj się trafił. Zajebiście. Ace of Clubs.
Wbijaj. Piercing shots. Kurwa! Dobra. Ale to mi też nic nie robi. To mi nic nie robi. Kurwa, no dobra. No fajnie, naprawdę, ale po chuj mi to. Fajnie, bardzo fajnie, ale na chuj mi to. Tu mamy voodoo, które chcemy wziąć. Dobra. Ej, szczerze? Pograłem trochę i w miarę... Au. Bo chciałem powiedzieć, że w miarę idzie dobrze, ale chyba kurwa nie. <laughs> Nie lubię cię, mordo. Chociaż i tak... Nieważne. Tears up. Kurde, nie mam do tego. Dobra. Wiecie co? Jebać. Idziemy pod Angel Roomy, naprawdę. Idziemy pod Angel Roomy. Angel Roomy.
The world.
The świat. O, nie o to mi chodziło, ale dobra. Przecież to będzie tak nudne do montowania. Do oglądania też pewnie jest nudne. Ja pierdolę. Dobra. Kurwo jebana. Chuju złamany, czemu wybuchasz? O kurwa. Dobra. Guppy Side dostaliśmy. Nie o to konkretnie mi chodziło, ale dobra. Wszyscy wybuchają.
The end.
Error room, okej. Tears up, zajebiście. Luck up.
Luck up.
Range up, kurwa, same zajebiste pigułki. Pierdolę, zapominam o tym ciągle, nie? Zapominam o tym ciągle. Spierdalaj.
Okej. Okej, wait. Dobra. Kurwa, będziemy mieli wszystko pod dotyk, nie? No. Zajebiście, no z takim tym. Dobra, bierzemy kipisę.
Infested, question mark.
Infested.
Infested, question mark.
Infested, question mark. Dobra. <clears throat> Idziemy. Wbijaj. Flooded Caves 2.
The world.
The świat. Mamy kolejny Sacrifice Room. Dobra, mam bateryjkę. Mamy dwie bateryjki, zajebiście. Tu mogę zrolować coś, ale jeszcze z tym poczekam. Dobra. Tych na razie nie biorę. A tam był jeszcze ten, jak to się nazywa? Curse Room. Curse Room. No ekstra, kurwa, naprawdę. Dobra. Nie znoszę tych czapek, nie? Dobra. Tu jest... Oj, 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 oj. Chaos. The Tower. The Lovers. Dobra, idziemy oddać trochę HP <clears throat> do aniołka chyba. Tak mi się wydaje. Oj, nie! O, chciałem to rolować.
Chciałem rolować. Ja pierdolę, no. Kurwa! Nie mogę się wahać po prostu, nie? <clears throat> Dobra. Okej. Naprawdę? Umrzyj. Oh, dobra. Problem w tym, że ja nie mam kurwa HP. Skupienie jest. Skupienie jest. Dobra. Wbijamy chyba, co? Kartą nawet. No kurwa, no nie. Ja zostawię to po prostu na środku. Niech się po prostu w to wpierdalają. O, ekstra. I miałem tam czarne serce, no czemu to mi zabrało? Ja pierdolę, ale chujowa jest ta postać. Dziękuję, do widzenia.